Po fantastycznych Nike Zoom Fly 6 odzyskałem wiarę w to, że Nike są w stanie wypuścić jeszcze jakieś świetne buty poza startówkami, dlatego też pozytywnie zareagowałem o wieści o ujednoliceniu oferty poprzez wyróżnienie trzech linii: Pegasus, Vomero i Structure. Podstawowe Pegasusy nigdy nie były moimi ulubionymi butami. Pegasusy Plus to już krok w dobrym kierunku, więc z niecierpliwością czekałem na ostatnią odsłonę linii Pegasus, czyli Pegasus Premium. Czy warto było czekać? Przed Wami Nike Pegasus Premium. Cześć, ja jestem Michał, biegacz amator mocno wkręcony w temat butów do biegania. Na tym kanale recenzuję sprzęt, buty i poruszam różne tematy okołobiegowe, także jeśli jest to coś, co Cię interesuje, zapraszam do subskrypcji i komentowania, to bardzo pomaga mi w docieraniu do nowych osób. Także dzięki. Zanim przejdę do moich odczuć z biegania w butach Nike Pegasus Premium, muszę zaznaczyć, że buty kupiłem sobie sam i nikt nie miał wpływu na przedstawione tutaj przeze mnie opinie i nie widział tego materiału przed Wami. Nie jestem też powiązany z żadnym sklepem czy marką produkującą buty do biegania. Zaczniemy od technikaliów, a jest tutaj o czym mówić, bo Nike podjęło sporo odważnych, a momentami kontrowersyjnych decyzji. Na pierwszy ogień cholewka. Ta sprawia wrażenie bardziej lifestyle'owej niż biegowej. Mamy tutaj dwie warstwy materiału, ale mimo to cholewka jest naprawdę bardzo przewiewna. Od zewnętrznej strony mamy kilka twardszych logotypów Nike, w tym te wykończone na wysoki połysk. Do tego jest też odblaskowa taśma na całym obwodzie buta. To zdecydowany plus, bo drastycznie zwiększa to widoczność biegacza podczas wieczornego biegania. No a w naszym klimacie w okresie jesienno-zimowym tego biegania w ciemnościach jest jednak trochę dużo. Zapiętek jest twardy, wąski i dobrze trzymający piętę w miejscu, ale też przez swoją twardość trochę momentami obciera na wysokości ścięgna Achillesa. Wiązanie jest standardowe, ale warto wziąć pod uwagę, że sznurówki są krótkie. Przy próbie zawiązania heel locka już mi ich po prostu brakowało. Miejsca wewnątrz buta jest średnio dużo z przodu, tu nie miałem żadnych problemów, za to w okolicach łuku stopy i pięty jest dość wąsko. Dla mnie to było na granicy używalności, biorąc pod uwagę szerokość moich stóp. Podeszwa środkowa, tutaj mamy tak naprawdę o czym porozmawiać, bo dzieje się tu naprawdę, naprawdę wiele. Nike użyło tutaj aż trzech technologii, lećmy od góry. Pierwsza warstwa pianki pod stopą to pianka Zoom X, znana ze startówek Nike. Sama w sobie jest miękka i responsywna, jednak w połączeniu z warstwami poniżej mam wrażenie, że te zalety troszeczkę zanikają. Co jest poniżej? No poniżej mamy tutaj poduszkę Air Zoom na całej długości stopy. To zdecydowanie największa innowacja, jeśli chodzi o buty biegowe Nike, choć moim zdaniem to właśnie sprawia, że są to buty raczej lifestyle'owe niż biegowe. Wygląda to może i fajnie, No ale sprawia, że podeszwa wydaje się być sztywniejsza. Pod spodem mamy jeszcze warstwę dość twardej pianki React X. Tak jak mówiłem, dzieje się tu wiele, ale czy to dobrze? O tym opowiem w sekcji odczuć z biegania. Jeśli chodzi o wysokość podeszwy, to pod piętą mamy 45 mm, pod śródstopiem 35, co daje nam 10 mm drop. Podeszwa zewnętrzna niemal w całości pokryta twardą gumą, która na pewno wpływa na wagę buta, no ale o wadze to jeszcze sobie porozmawiamy. Nie grzeszy też przyczepnością, na tyle na ile w tych butach pobiegałem, to na mokrym asfalcie szału nie było. Na pewno za to będzie wytrzymała podeszwa, bo gumy mamy tutaj po prostu bardzo dużo. A co z tą wagą? No tu jest grubo. W rozmiarze samplowym 42 jest to 325 gramów w wersji męskiej, 275 w wersji damskiej w rozmiarze 39. Ja biegałem w butach w rozmiarze 45, no i buty ważyły 348 gramów. Ten konkretny egzemplarz waży 348 gramów. Jak na buty, które mają być uniwersalne i według Nike zaliczają się do kategorii responsive, no to jest to jakiś nieśmieszny żart. Pół biedy, gdyby nie odczuwało się tej wagi w trakcie treningu, no ale spoiler alert, niestety mocno ją czuć. Technikalia za nami, czas na odczucia z biegania. Nieprzypadkowo jestem ubrany dzisiaj cały na czarno, bo czuję, jakbym był na pogrzebie moich oczekiwań, że Nike kiedykolwiek jeszcze będzie miało jakąś fajną strategię pod kątem butów biegowych. Już na początku tej sekcji muszę zaznaczyć, że jest to pierwsza recenzja w historii tego kanału zrealizowana po zaledwie dwóch treningach. No ale już dawno żadne buty mnie tak nie zdenerwowały, żebym nie zamierzał im dawać po prostu trzeciej szansy. I za chwilę opowiem trochę dokładniej o tym, co się stało. Ale zanim, to może jakieś plusy. I pierwszy to zdecydowanie wygląd. Są to naprawdę ładne buty. Myślę, że w lifestyle'owym settingu sprawdziłyby się nieźle. Może uda im się wyprzeć Alpha Fly'e, w których z jakiegoś powodu ludzie chodzą na co dzień. Będą też idealne na lato, bo cholewka jest przewiewna i bardzo dobrze oddychająca, więc lifestyle'owy setting to zdecydowanie coś, do czego te buty się nadają. Drugi plus? No, trochę naciągany. Przy lądowaniu na piętę faktycznie ma się uczucie takiego skakania na trampolinie. Czy pomaga to w biegu? Nie bardzo, ale uczucie jest przyjemne. Szkoda tylko, że no, ja raczej ląduję na śródstopiu i praktycznie tego nie odczuwałem. No i tyle. <laughs> Wymęczyłem dwa plusy, to teraz czas na minusy. Zapraszam Państwa na grilla. Pierwszy i największy dla mnie to odczucia z biegania. Jest twardo, pianka wydaje się być martwa, te buty nie dają kompletnie żadnej przyjemności z biegania, a dodatkowo w moim przypadku sprawiały, że przez kolejne 2-3 dni nie byłem w stanie normalnie chodzić ze względu na ból w achillesach.
Dlaczego zwalam winę na buty? No dlatego, że przez ostatnie kilka lat przetestowałem kilkadziesiąt par butów i w żadnych nie miałem takiej sytuacji, że po treningu czułem ból. Tutaj wydarzyło się to już po pierwszym treningu, odczekałem 2 dni, zrobiłem jeszcze kilka biegów w innych butach, wszystko było git. Założyłem Pegasusy Premium na drugi trening i znów 2 dni bólu w Achillesach. Miarka się przebrała, trzeciego <laughs> treningu nie będzie. Oprócz twardości podeszwy mogła mieć na to też wpływ stabilność. Podeszwa w tylnej części buta jest wąska. Jest tak wąska, że Pegi Premium są niestabilne nawet jak na buty neutralne, dlatego jeśli macie jakieś nawet najmniejsze problemy z niestabilnością, to zdecydowanie nie będą to buty dla Was. Kolejne zastrzeżenia mam do wagi. 348 gramów w moim rozmiarze w butach z kategorii określanych przez Nike jako responsive. No, nie wiem, bardzo mocno tą wagę czuć na dłuższych niż 5-6 km treningach. Nogi się męczą, trudno jest przyspieszyć. Wydaje mi się, że Nike mogło zrezygnować z niektórych elementów, żeby wagę trochę obniżyć. No ale cóż. Podeszwa zewnętrzna pokryta jest obficie gumą, ale co z tego, ślizgałem się nawet w suchych warunkach, wystarczyło kilka ziarenek piasku i już można było uprawiać jazdę figurową. I było to szczególnie zauważalne podczas szybszego biegania. Jednym z treningów, które zrealizowałem, były 500-metrowe interwały. Już pomijając to, że rozpędzenie się to była mordęga, często stopy odjeżdżały mi do tyłu, nie trzymały się idealnie asfaltu, a inna sprawa, że po każdym interwale czułem, że moje nogi nadają się jedynie do zawiezienia na wysypisko śmieci. No i ostatni minus, ta cena to jakiś nieśmieszny żart. 900 zł, ponad 900 zł. 100 razy lepiej jest kupić Pegasusy Plus, bo wtedy przynajmniej dostaniecie w miarę dobre buty do biegania. Pegasusy Premium to buty lifestyle'owe w przebraniu butów do biegania. Nie dajcie się nabrać. To będzie chyba najkrótszy segment dotyczący wpasowania buta w rotację biegową. Moja rekomendacja: nie wpasowujcie tych butów w rotację w ogóle. Szkoda waszych nerwów, szkoda waszych pieniędzy. No dobra, ale skoro nie Pegasusy Premium, to co? Jeśli chodzi o zastosowania lifestyle'owe, to tu Wam nie pomogę, ale biegowo za mniej niż 920 zł, które zaśpiewały sobie Nike za te buty, można dostać o kilka klas lepsze buty do biegania. Jeśli uznamy, że Pegasusy Premium chcą być super treningówkami, to alternatywy, jakie widzę, to na przykład Adidas Boston 12. Tańsze, dość uniwersalne, pobiegacie w nich zarówno spokojne treningi, jak i zabierzecie je na zawody. Puma Deviate Nitro, podobny case jak z Bostonami, tutaj jednak mamy trochę węższą cholewkę, jest płytka karbonowa, a sama pianka w podeszwie też jest trochę twardsza. No i Nike Zoom Fly 6. Nike ma w swojej ofercie dużo lepszego buta od Pegasus Premium i jest to najnowsza odsłona serii Zoom Fly. Są 150 zł tańsze, a pod niemal każdym względem są po prostu lepsze.
Szybkie podsumowanie, Nike Pegasus Premium to odważna próba zrobienia czegoś nowego, niestety moim zdaniem bardzo nieudana. Wpieprzenie wszystkich swoich chodliwych technologii w jeden produkt może i marketingowo ma sens, ale pod każdym innym względem nie jest to coś, na co warto wydać ponad 900 zł. Podobno są to buty, które albo się kocha, albo nienawidzi. No szkoda, że mi przypadło członkostwo w tej drugiej grupie. Jeżeli jesteś w tej pierwszej grupie, to daj znać w komentarzach, co Tobie odpowiada w tych butach. Jestem naprawdę bardzo, bardzo ciekawy. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to dziękuję Wam za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, polajkowania i skomentowania tego wideo. Chętnie dowiem się, co sądzicie o tych butach. Wpadnijcie też na mojego Instagrama i TikToka. A jeśli podoba Wam się to, co robię, zachęcam do postawienia mi kawki na Buy Coffee 2. Wszystkie linki znajdziecie jak zawsze w opisie. Do zobaczenia w następnym wideo.